Dlaczego za każdym razem, jak angażuję się bardziej w jakąś znajomość, to w tym momencie, gdzie ja się angażuję, to ta osoba obraca się i ucieka? Co się tutaj dzieje? Dlaczego to się dzieje? Co z tym zrobić? Ostatnio dostałem sporo maili na ten temat od ludzi. I od mężczyzn, i od kobiet. Ostatnio pewna kobieta napisała, że jest atrakcyjną, zadbaną kobietą, która ma ogarnięte życie, dba o siebie, jest w dobrym stanie, chciałaby wejść w jakiś związek, nie ma presji, jest taki dobry stan, gdzie nie ma presji, ale chciałaby. Ma duży wybór, jeżeli chodzi o mężczyzn, ale jak pozna jakiegoś fajnego mężczyznę i zaczyna się angażować trochę bardziej, to ten mężczyzna, ten fajny mężczyzna obraca się i ucieka. Albo pewien mężczyzna ostatnio napisał mi, że poznał pewną fajną kobietę i w momencie, gdzie się zaangażował, włożył trochę więcej energii w nią, to ona uciekła, zniknęła z jego życia tak szybko. Myśli sobie, co się dzieje, co zrobiłem. To jest problem, który pojawia się bardzo często, jak ludzie nie rozumieją za dobrze tej pierwotnej natury człowieka. Albo nie chcą zrozumieć, albo boją się tej pierwotnej natury człowieka i dzięki temu nie mają uwagi i nie, nie mogą zrozumieć tej pierwotnej natury człowieka, bo się boją i się nie patrzą tam nawet. Albo to jest problem, który pojawia się u ludzi, którzy stają się takimi idealistami. Jak ktoś siedzi bardzo długo w rozwoju osobistym albo rozwoju duchowym i siedzi w takich konceptach, że możesz stworzyć jakiś głęboki związek, bratnie dusze, otwarcie serca, narażenie się, bliskość, większa bliskość, większe połączenie, większe rozumienie. I myślisz o takich rzeczach, sięgasz w tym kierunku, chcesz taki związek, chcesz poznać takich ludzi, to to może spowodować, że zapomnisz, że przestaniesz zwracać uwagę na tą pierwotną naturę człowieka. Jesteśmy też pierwotni. To nie jest tak, że ta duchowość, te głębokie rzeczy są dobre, a te fizyczne, to ciało, te pierwotne rzeczy są gorsze. To jest jedno. Jesteśmy tym, jesteś tym pierwotnym też. I trzeba, według mnie, trzeba to szanować. Szanować tą naturę, nie? Nazwijmy tą pierwotną naturę człowieka jaszczurkę. Tak dla ułatwienia. Każdy ma w sobie jaszczurkę. Teraz, jeżeli nawiązujesz kontakt z jakąś osobą, którą zaczynasz lubić i mieć ochotę spędzić więcej czasu z tą osobą, to okej, chcesz nawiązać jakiś głębszy kontakt z tą osobą, ale pamiętaj, że ta osoba ma jaszczurkę. I jeżeli ty otworzysz się trochę za bardzo, nawet jak chcesz dać, powiedzmy, że czujesz, że masz dużą wartość, nie? I chcesz dać siebie, chcesz dać, chcesz podzielić się czymś z tą osobą, żeby ta osoba dostała, bo uważasz, że jest świetna i chcesz z nią mieć lepszy kontakt. Więc myślisz sobie, dam z siebie, nie? Chcesz dać, otwierasz się, angażujesz się, wkładasz uwagę na tą osobę. W momencie, gdzie to robisz i zaczynasz to robić tak zapominając się, zapominając o tej pierwotnej naturze człowieka i tak idziesz w kierunku pięknego związku i głębszego po- połączenia, to ta osoba, przez to, że ma jaszczurkę, to ta jaszczurka tej osoby mówi tej osobie w głowie: Ej, ta osoba się klei do mnie, ta osoba daje mi, daje mi za darmo, daje mi tak o. Ta osoba ma całą uwagę na mnie. Mam tą osobę, tak jakby ta osoba jest moja. Tak jakby mogę ją mieć. Więc nie ma potrzeby na staranie się. Nie ma potrzeby na nic. Widocznie jaszczurka tej osoby w głowie mówi. To jest jaszczurka, to jest automatyczne. Jaszczurka tej osoby w głowie mówi. Ta osoba widocznie ma niższą wartość, skoro chce mi tak dawać, dawać, dawać i skupia swoją uwagę cały czas na mnie. Pewnie ma niższą wartość. Pewnie ja mam wyższą wartość. Skoro mam wyższą wartość, to poczekaj, popatrzę się na coś, co ma wyższą wartość. Jaszczurka w głowie myśli sobie, jak najwyższy status, jak najważniejsi ludzie, jak najwięcej pieniędzy, jak najlepiej, jak najdłużej. O tym myśli jaszczurka i każdy to ma. Tak jakby to jest okej. Możemy to zaakceptować, że mamy to. To nie jest złe. To jest sposób na przetrwanie. To jest pomoc w naszym organizmie, żebyśmy mogli przeżyć jak najdłużej. To są systemy przez tysiące lat rozwinięte. Nie możesz tego skasować tak o. To istnieje i to jest mocne. Ta osoba ma aktywną jaszczurkę i ta jaszczurka mówi tej osobie, ta osoba nie ma wartości, więc ja zajmę się czymś, co ma wyższą wartość. Teraz, jak weźmiesz pod uwagę jaszczurkę drugiej osoby, to zawsze wstrzymasz się trochę. Będziesz odgrywał tego aktora, będziesz odgrywał te gry. To są gry dla jaszczurki. Wyobraź sobie, że bawimy się. Bawimy się też dla czegoś takiego pierwotnego, żeby zainteresować to coś pierwotne. Bawisz się, czyli używasz różnych technik. Na przykład dasz trochę z siebie i w momencie, gdzie jest fajnie, wycofasz się. Powiesz, papa, idę, do widzenia. Dasz trochę i w momencie, gdzie jest fajnie, nie będziesz czerpał z tego fajnie, tylko wycofasz się. Albo nie odpiszesz, albo nie odpowiesz. Żeby ta osoba czuła, że dostała taki błysk czegoś fajnego i zniknąłeś. I zastanawia się, może ktoś inny, może ta osoba pewnie ma wybór, pewnie nie ma presji, jeżeli chodzi o mnie. Zaczyna jaszczurka tej osoby uważać cię za coś ważniejszego. To jaszczurka. Każe tej osobie zwracać większą uwagę na tobie, bo jesteś czymś ważnym. Masz jakąś wartość. To są takie sygnały, które możesz wysyłać dla jaszczurki. Czyli jest potrzeba zagrania tej gry dla jaszczurki. Bo jak nie zainteresujesz jaszczurki, to organizm tej osoby nie będzie zainteresowany tobą. Często zauważysz to, jak kobiety, często kobiety w swojej głowie nawet mówią, jak poznają jakiegoś fajnego faceta, mówią w swojej głowie, ale jesteś fajny, ale jesteś super, proszę cię, nie powiedz nic głupiego, nie zepsuj tego, proszę cię, nie zrób jakiejś głupoty, żebyś to zepsuł.
Co mówi kobieta w swojej głowie? Wiesz, co mówi? Mówi, proszę cię, nie zrób jakiejś rzeczy, która sprawi, że moja jaszczurka się zniechęci do ciebie i zmusi mnie do niesiedzenia z tobą. Kobieta wie o tym, że mężczyzna może zrobić pewną rzecz, zachować się w pewien sposób i kobieta wie, że jak on się zachowa w taki sposób, to nawet jak ona go bardzo chce, to nie będzie mogła być z nim, albo siedzieć z nim, albo spędzać czas z nim. Nie będzie mogła, bo jej organizm będzie odrzucał tą, tego faceta. Dlatego kobiety często mówią w swojej głowie, proszę cię, nie zepsuj tego, proszę cię, nie zepsuj tego, nie? Bardzo ważne jest, żeby i mężczyźni, i kobiety rozumieli, że ta druga strona ma jaszczurkę. Jeżeli czasami coś ci idzie bardzo dobrze i pewna osoba siedzi z tobą, nie? Siedzi z tobą, bo uważa cię za wartościową osobę. W pewnym momencie coś ci pójdzie źle. Ta osoba się zniechęca do ciebie. Nie bierz tego personalnie, to jest jaszczurka tej osoby. To jest jaszczurka tej osoby. I to jest normalne. Tak jakby jest taki ból, który nosimy i mówimy, o, ta osoba jest przy mnie, jak mi idzie dobrze, a później jak wszystko pójdzie w dół, to ta osoba ucieka ode mnie. I mamy taki ból do tego. To jest naturalne, to jest... To, to są takie pierwotne rzeczy. I to jest organizm tej osoby, dosłownie każe tej osobie oddalać się od ciebie, bo nie masz za dużo wartości, bo o coś nie zadbałeś, coś ci poszło źle, miałeś nieszczęście, okej. Pewne osoby, z którymi nawiązałeś głębszy kontakt i przez długi czas się znacie, jest większe narażenie się, bo to z czasem, z czasem ludzie się przywiązują, nie? Jak długo z kimś się znasz, to jest większe narażenie się co jakiś czas, otwierasz się, mówisz pewne rzeczy, jest większy kontakt. Taki kontakt zazwyczaj się utrzymuje, nawet jak masz jakąś porażkę, to ta osoba będzie przy tobie. Jak będziesz miał cały czas porażki, to będzie normalne, że ta osoba odejdzie od ciebie. Jak będziesz cały czas szedł w kierunku porażek, bo coś nie robisz dobrze, coś nie ogarniasz. Więc nie spinaj się, ta osoba dobrze robi, bo pójdzie gdzieś, gdzie będzie jej lepiej. To jest trudne do przełknięcia, wiem, to jest bardzo trudne do przełknięcia i ludzie często mówią, ale ta natura człowieka jest niefajna i nie podoba mi się to i nie chcę, żeby tak było. Nie chcę odgrywać tych gier dla jaszczurki, nie chcę tego grać, nie chcę. Ja chcę czyste, takie bliskość, połączenie, nie chcę grać tych gier. Często ludzie mówią, nie chcę, żeby tak było, nie powinno tak być. Tak jakby walczysz z naturą, walczysz z czymś, co jest ustalone od tysięcy lat i tak działa. To jest Dziecinne. Jak mówisz, że nie chcę, żeby tak było. Dziecinne nie złe, ale dziecinne. Nie to, że dziecinne jest złe, po prostu jest dziecinne. To jest jakbyś mówił, nie chcę, żeby było niebo niebieskie, chcę, żeby było zielone. I tupiesz nogą i mówisz, chcę, żeby było zielone, nie podoba mi się, że jest niebieskie. Jest niebieskie, pogódź się z tym. Mamy taką pierwotną naturę, pogódź się z tym. I zadziałaj zgodnie z tym. Jak zaczynasz akceptować tą pierwotną naturę, to zaczynasz działać zgodnie z tym i dawać tej, dawać tej jaszczurce tego, czego chce też. Nie skupiać się tylko i wyłącznie na tym. Często mężczyźni chcą tylko na pokaz pokazać, że są pewną osobą, że są pewni siebie, żeby przyciągnąć tą kobietę, nie? I bazują tylko na tych zachowaniach swoich, na tym aktorstwie, żeby mieć coś. Intencje nie są najlepsze tutaj. Kobiety też czasami używają swojej seksualności, żeby mieć pewnego mężczyznę, nie? Nie są najlepsze intencje tutaj. Chodzi o kombinację, chodzi o to, że tak, sięgamy po... Bo ludzie zazwyczaj się dzielą, nie? Jak wchodzisz w rozwój duchowy, to mówisz, o, bliskość, kontakt i tak dalej i odchodzisz od tej pierwotnej natury, nie? A z drugiej strony ludzie, którzy są w życiu tak cynicznie, nihilistycznie, że raz się żyje, trzeba wszystko zrobić, żeby mieć, żeby sukces, żeby przeżyć, jesteś najważniejszy, to idą w stronę za bardzo na pokaz, za bardzo to, co wygląda, za bardzo jaszczurka, za bardzo zainteresować, przeżyć, przetrwać. Chodzi o połączenie. Chodzi o to, że tak, wejdźmy w duchowość, sięgamy po te fajne rzeczy, po ten kontakt, ale żeby nawiązać ten głębszy kontakt z tą osobą, to musisz też zainteresować jaszczurkę. I praktycznie to jest brak szacunku. Jak pomyślisz sobie, to jest brak szacunku, jak nie zainteresujesz jaszczurkę. Bo nawet jak ty masz dużo dobrego dodania, powiedzmy, że masz wartość w sobie i kochasz, kochasz mocno i chcesz pokochać kogoś mocno, to ta osoba nie dostanie twojej miłości, nie dostanie jej, jeżeli nie zainteresujesz jaszczurki. Poznałeś pewną osobę, ta osoba jest świetna. Jeżeli nie zainteresujesz jaszczurki, to ta osoba nie będzie miała uwagę i nie włoży taką, takie skupienie w ciebie, żeby przyjąć tą miłość, którą masz do dania. Nie będzie chciała tej twojej miłości. Więc trzeba też zainteresować jaszczurkę. I jak zainteresujesz jaszczurkę, to ta osoba, organizm tej osoby pobudzi się i będzie miał większą uwagę na tobie i dzięki temu to, co powiesz, to, co dasz, w momencie, gdzie się trochę narazisz, trochę się otworzysz, to ta osoba to przyjmie jak złoto. Powie, to jest ważne. I rzeczywiście przyjmie to coś dobrego, co masz do dania.
Czasami kobieta jest pewnym mężczyzną. Kocha go bardzo. Są bardzo powiązani tak emocjonalnie, tak duchowo, tak bratnie dusze, tak rozumieją się. Jest głęboki kontakt. Ten facet nie jest zaradny. Nie ogarnia, nie ogarnia siebie, nie ogarnia życia. Nie stoi tak stabilnie w fizycznym świecie, nie? Jaszczurka tej kobiety prędzej czy później każe tej kobiecie być zniechęcona do niego. I ten facet może płakać i mówić, ale przecież, przecież my, przecież my, my, przecież pamiętasz, my kochamy się, wiesz jak się kochamy. I ta kobieta też go kocha, naprawdę go kocha. Ale jaszczurka w jej głowie każe jej nie, bo jest też przetrwanie, jest też życie, jest też rodzina, też chciałabym mieć dzieci, też musisz być ogarnięty. Więc kobieta rozstaje się z tym mężczyzną, mimo to, że nie chce. Kocha go, kocha go i chce go kochać, ale jaszczurka tej kobiety każe jej być zniechęcona do niego. I musi odejść. I tak ma być, bo ta kobieta zasługuje na kogoś, kto ogarnia też życie, przy którym będzie się czuła bezpiecznie. I odwrotna sytuacja tak samo. Jeżeli kobieta chce nawiązać kontakt z facetem, taki głęboki, bliski, i mówi mu, najważniejsza jest miłość. Nie interesuje mnie twoja jaszczurka. Takie sygnały daje, nie? Nie interesuje mnie twoja jaszczurka, najważniejsza jest miłość. To ten facet będzie ją kochał, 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 kochał. Ale jak ta kobieta przestanie dbać o rzeczy, które pobudzają jaszczurkę, jak przestanie dbać o siebie, jak będzie na przykład nie dbała o swoje zdrowie, będzie wyglądała coraz gorzej przez to, że jest w gorszym zdrowiu, nie? Wyglądasz gorzej, jak jesteś w gorszym zdrowiu, jak jesteś bardzo otyły na przykład, jak masz dużą nadwagę. Są też problemy, które trzeba zwalczać i są też choroby, gdzie ludzie muszą męczyć się, żeby wyjść z tej otyłości. Rozumiem to. Ale jeżeli nie wkładasz energii, żeby zadbać chociaż w jakiś sposób o swoje zdrowie, o, o wygląd, o to, żeby być w dobrym stanie, o to, żeby być miłym, o to, o to żebyś, żebyś miał fajną energię. Ta kobieta, jak nie dba o to, żeby mieć fajną energię, emanować fajną energią, to jaszczurka tego mężczyzny przestaje się pobudzać. I jak przestaje się pobudzać, to organizm tego faceta się nie rusza. I to nie możesz nic z tym zrobić, nie możesz zhakować systemu i powiedzieć nie, poza fizycznością nie ma... Ludzie mówią, nie, wygląd nie ma znaczenia, nie? Ma znaczenie. Wszystko ma znaczenie, bo jesteśmy też pierwotnymi stworzeniami, mamy też w sobie jaszczurkę i ta jaszczurka jest ważna i trzeba ją szanować.
I brać pod uwagę. Więc ta kobieta fajnie jest, jak kocha tego mężczyznę, daje mu emocje, miłość. Fajnie jest, jak zainteresuje też jaszczurkę, jak zadba o pewne rzeczy, żeby jaszczurka też była zadowolona. Tak jakby kochaj bardziej. Kochaj na duchowym, na emocjonalnym poziomie, ale możesz pokochać jeszcze bardziej. I dać jaszczurce. Tak samo facet. Kocha kobietę, daj też jaszczurce, pokochaj ją mocniej. Ludzie się wstydzą tego, nie? Ludzie mówią, o, te pierwotne rzeczy to złe. Boimy się tego, wstydzimy się tego. Nie ma nic w tym złego. To jest natura. Chodzi o to, żebyśmy zaczęli się przyznawać do tego i widzieć to i działać zgodnie z tym, z dobrymi intencjami. Bo jest różnica, jak używasz, wykorzystujesz jaszczurkę, nie? Żeby wykorzystać kogoś. A jest różnica między tym, że wykorzystujesz też jaszczurkę, tak jakby działasz zgodnie z tym, czego chce jaszczurka, żeby nawiązać głębszy kontakt, żeby móc dać od siebie, żeby stworzyć coś fajnego. Ja na przykład, jakbym puszczał filmy, które mają wartość, wiem o tym. I na miniaturce jest, jestem ja, bez żadnego napisu, nie, nieulepszone to zdjęcie, bez jakichś fajnych kolorów, bez żadnego tekstu, taki zmulony, byle jaki kadr z filmu i zero tekstu, jakiś bardzo prosty tytuł, odcinek jeden na przykład, to ja nie szanuję ciebie. Jak ja nie zbajeruję i nie wpłynę na twoją jaszczurkę, to nie szanuję ciebie. Tak jakby mam coś do dania. Mam pewną wartość. I jeżeli ja nie zbajeruję tej wartości, żeby zachęcić cię do oglądania, to ty tracisz. To jest głupie. Więc muszę dać jakiś napis intensywny, jakieś kolorki, coś ciekawego, jakiś ciekawy tytuł, żeby uruchomić tą jaszczurkę. I w głębi dziękujesz mi za to, bo pewien film by nie trafił. Pewien film, który pomógł ci, by nie trafił, byś nie zobaczył go. Bo nie byłoby wyświetleń, YouTube by go, by go nie polecał i by nie trafił do ciebie. Więc trzeba włożyć też tą pracę i zaangażować jaszczurkę. Owszem, są ludzie, którzy mają treści, które są bezsensowne i cały czas tylko na jaszczurce bazują, rzucają ci cały czas obrazy, cały czas ruch, tutaj to, żeby podbić ci dopaminy, tutaj to, nic się nie dzieje, nic nie zyskasz z tego, po prostu masz uwagę, nie jej oglądasz. To jest nadużywanie.
Ale jak masz wartość, jak masz coś dobrego, to musisz to jakoś zbajerować dla jaszczurki. Bo ta osoba zyska na tym. Masz coś dobrego, zbajeruj jaszczurkę. Więc jest bardzo dużo sposobów, żeby zachęcić jaszczurkę drugiej osoby. Bardzo dużo filmów w internecie, jest bardzo dużo różnych technik. Chodzi o to, żeby być ostrożnym, używać pewne techniki. Na przykład jest niewygodne, jest niewygodne jak jest bardzo fajnie i zaczynasz się otwierać trochę tej osobie i myślisz sobie, ale teraz będzie pięknie, się otworzymy. Jest bardzo trudno tak jakby przyhamować, zamknąć się trochę specjalnie, żeby stworzyć taką niedostępność, żeby jaszczurka tej osoby się pobudziła i myślała sobie, o, ta osoba mi nie daje za dużo, nie otwiera się. I wycofuje się trochę. Widocznie nie jestem wystarczająco warty. Widocznie ta osoba ma wartość i nie interesuje się mną aż tak bardzo. To są takie gry, które działają. I to jest niewygodne, ale dobrze jest, jak się wytrenuje to tak jakby zamknę się trochę, tak nie otworzę się za bardzo. I z taką intencją w swojej głowie, że to jest gra dla jaszczurki, że bawimy się. To jest show dla jaszczurki. I jak zainteresujesz jaszczurkę drugiej osoby, będzie miała większą uwagę na tobie. Otworzysz się trochę bardziej. Otworzysz się, wycofasz się. Ta osoba też się trochę otworzy. Później może się zamknie. Później ty się otworzysz trochę. I będzie taka gra. Jaszczurki obu osób będą zainteresowane, będą chciały bardziej, będzie taki niedosyt cały czas. Problem jest w tym, że ludzie chcą spocząć, chcą, a pięknie, a wreszcie odpocznę. Nie. Trzeba trochę zagrać. Będzie się utrzymywał przez jakiś czas kontakt, będzie się otwierała trochę bardziej ta osoba, trochę bardziej ty, będzie się otwierała trochę bardziej ta osoba, trochę bardziej ty. Większe powiązanie, większy kontakt, większy kontakt, większy kontakt i możesz dojść pewnego dnia z latami do punktu, gdzie już te jaszczurki nie będą miały takiego znaczenia, bo będzie takie głębokie, mocne powiązanie, że te jaszczurki będą częścią gry, ale nie będą taką ważną częścią gry. Zawsze będzie potrzeba podbić trochę jaszczurkę drugiej osoby, zainteresować tą jaszczurkę, pobudzić, ale nie będzie to tak istotne, bo już jest bardzo duże powiązanie, nie?
Tyle. Mam nadzieję, że to jest pomocne. Mam nadzieję, że może zmienić trochę perspektywę i sposób patrzenia się na tą dziką część naszą. I uznanie tej dzikiej naszej części, tej pierwotnej części. I działanie zgodnie z nią. I nie upieranie się, że nie, ja chcę, żeby tak nie było. Tyle. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.